Witam Was dziś z Poznania, ulica Budziszyńska 19 do 27. Jak widać za mną CrossFit Poznań, afiliowany box CrossFit Poznań. Już tutaj kiedyś byłem, około 5-6 lat temu. Zastanawiam się, co mnie tutaj dzisiaj czeka. Ja wskakuję na spotkanie z Mateuszem, także zapraszam ze mną. Tak jak mówiłem, siemanko, CrossFit Poznań, ze mną Mateusz Maruszczak.
Cześć Piotrek. Cześć. Cześć wszystkim.
Mati, zacznijmy może od tego, jak długo CrossFit Poznań jest w tym miejscu, na ulicy Budziszyńskiej?
CrossFit Poznań mamy w tym miejscu od samego początku, jak powstał, był to marzec 11 lat temu. Jesteśmy najstarszą, jedną z najstarszych, chyba drugą najstarszą afiliacją w Polsce i 11 lat nam minęło w tym roku na wiosnę.
Dobrze, ja taką wiedzę mam, ale też powiedzmy o tym, od kiedy Ty jesteś właścicielem i czy w ogóle masz wspólników tutaj?
Jestem właścicielem klubu od 2 lat, mam wspólników, mam kolegę serdecznego Kubę, z którym to razem prowadzimy, wspieramy się, więc nam jest łatwiej się podzielić tym, co zarobimy, a ewentualnie tym, co stracimy również. I robimy to sami od ponad 2 lat. 2 lata będą, przepraszam, w sierpniu będą 2 lata.
W sierpniu. Okej, jak to się stało, że Ty jesteś razem z Kubą właścicielem klubu, bo pamiętam, że kiedyś inni włodarze klubu byli.
Tak, zmieniliśmy się po prostu. Maciej stwierdził, że czas na zmianę. Wyszło tak, że znaleźliśmy wspólne porozumienie i zajęliśmy się tym i robimy to najlepiej, jak potrafimy.
Okej, gra. Pozdrowienia dla Macieja, dla Kuby. Jaki jest metraż klubu w tym momencie? Też metraż klubu był kiedyś nieco inny. Jaki jest teraz metraż całkowity klubu?
W tej chwili mamy około 1400 metrów kwadratowych klubu. Całość klubu jest to powierzchnia sportowa, więc różnica jest niewielka, około 600 metrów pomiędzy tym, co było. Nie mamy sali oddzielnej, która wyznaczała strefę powerliftingu, weightliftingu, to robiliśmy to teraz w jednym miejscu.
Okej, i mamy tutaj strefy tak, ta cała strefa otwarta, czyli open space, mała salka po naszej prawej stronie.
Tak?
Dodatkowo mamy na górze dwie salki. Jedna salka wyłożona parkietem, druga sala wyłożona pianką.
Co dzieje się na tych salach?
Więc sale górne to jest sala jogowa, jest sala mobility i sala wykładowa, spełnia trzy różne funkcje.
Yoga, mobility, wykłady. Mhm.
Druga sala to sala do judo i do sportu walki. Mamy zajęcia dla judo, dla dzieciaków i jest to sala taka miękka, bezpieczna, gdzie można robić gimnastykę, zajęcia dla dzieci głównie. To jest strefa na piętrze, a reszta powierzchni no to jest głównie crossfit i wszystkie rzeczy pochodne temu, czyli szeroko pojęty fitness.
Szeroko pojęty fitness. To jeżeli szeroko pojęty, jak szeroka jest kadra pracująca tutaj?
W tej chwili mamy w klubie 19 trenerów, 11 trenerów crossfitowych, wszystkich z uprawnieniami, z certyfikatami, z kursami trenerskimi crossfit level 1, level 2 i wiele, wiele innych kursów. Do tego mamy trenerów personalnych, do tego mamy trenerów core, trenerów jogi, więc szeroką gamę, a trenerów powerliftingu, weightliftingu, więc jesteśmy miejscem kompletnym, w którym każdy rodzaj zajęć można przeprowadzić i prowadzimy.
No to jak już mówimy o tych zajęciach, jaki człowiek do Was trafia przede wszystkim i tak jakby wiek, nie wiem, grupa społeczna, jest to w jakikolwiek sposób sprecyzowane? Opowiedz o tym.
Wiesz co, myślę, że znam 95% naszych klubowiczów. Przekrój jest taki jak na całym świecie, że po boksach crossfitowych na całym świecie ludzie są wszędzie na świecie tacy sami, to tacy sami trenują sport, więc to jest niesamowite i zawsze mnie to zadziwia, że ludzie jesteśmy tak podobni do siebie. I mamy przekrój między, naprawdę od dzieciaków zaczynamy, zajęcia od trzylatków przez 6, 9 do teensów, 15-letnich dzieciaczków, które trafiają na grupy dla dorosłych. Mamy trochę studentów, a później między 30 a 60. No i jesteśmy, jakbym powiedział, wszechstronnie pod wiekiem, każdy znajdzie dla nas jakieś zajęcie.
Czyli jaki rodzaj usługi tutaj klient trafiający do Was może dostać, tak? Bo macie trenerów od grup, macie trenerów personalnych. Powiedz o tym.
Wiesz co, no, naszym jakby celem zawsze i od początku był crossfit i crossfit, jesteśmy afiliowanym boksem, zawsze to utrzymujemy, zawsze będziemy o to dbali. Crossfit jest dla nas najważniejszy i wszystko, co się dzieje, dzieje się wokół tego, więc jakby podstawową sprawą ludzie trafiają do nas na crossfit. To jest podstawowa sprawa i to jest moim zdaniem subiektywny najlepszy system treningowy dla normalnych ludzi. Jeżeli myśl...
I to jest też Wasz kierunek, co wyróżnia Was na tle innych klubów, których wiele nie ma w tym momencie z afiliacją.
Tak, nasz kierunek. Tak. Crossfit trening jest takim treningiem, który się sprawdza. Ja ćwiczę codziennie od 11 lat, ćwiczę z klasami, tak jak ćwiczy nasz klubowicz. Jestem przykładem dla nich tego, że można być zdrowym, sprawnym, robiąc to, co jest napisane na tablicy.
Super.
Do tego mamy zajęcia dla tych, którzy się troszeczkę obawiają crossfitu, bo uważają, że za ciężkie. Mamy zajęcia lower body, mamy zajęcia core, mamy zajęcia kalisteniki, mamy zajęcia kettlebells, mamy zajęcia jogi, jak wcześniej wspominałem, i specjalistyczne z ciężarami, czyli weightlifting, czyli dwubój, i powerlifting, więc jesteśmy wszechstronni pod każdym względem.
Okej, i tu mówimy o tym, że są zajęcia i dla grup, jak i również personalne z trenerami 1 na 1.
Jest, tak dokładnie jest, chociaż moim założeniem klubu jest to, żebyśmy robili zajęcia grupowe i zawsze będę dbał o te zajęcia najmocniej, trening personalny jak najbardziej. Połączyć najlepiej tak hybrydowo sobie to, kto chce poprawić sobie poprawia tu, ale są klubowicze, którzy lubią ćwiczyć jeden na jeden i też ich zawsze dla nich się znajdzie miejsce.
No miejsca jest tutaj sporo, więc na pewno gdzieś się tutaj mogą ulokować.
Tak.
Gra, pasuje. Mati, skoro już jesteśmy przy powierzchni i przy tym, jaki rodzaj zajęć tutaj jest, w takim razie powiedz, jak do Was najczęściej trafiają ludzie, klienci nowi, zainteresowani.
Słuchajcie, najwięcej i myślę w najlepszy sposób nowy klubowicz trafia do nas, to jest polecenie od naszego klubowicza i jest to marketing szeptany, który naprawdę działa i działa najlepiej, bo on jest nie.
Ale nie na ucho.
On jest <laughs> szczery, prawdziwy i nasi klubowicze, którzy u nas trenują, polecają nas najlepiej, bo wiedzą, że warto tu przyjść. To jest podstawowa i taka najbardziej trafna grupa, która trafia do nas, a drugim pewnie są social media, Instagram, Facebook, Google. Jak wiecie, nazywamy się CrossFit Poznań. Po wpisaniu CrossFit Poznań w przeglądarkę na pewno traficie do nas z pierwszego miejsca niesponsorowanego, więc to też jest ważne. I stąd jest druga grupa, Martyna prowadzi nam social media, które wyglądają bardzo fajnie. Robi nam fajne firmy, fajne rolki, wrzucamy nasze nowości na stronę, więc wszystko tam traficie.
Okej, gra. A jeżeli chodzi o sprzęt, wiadomo, sprzęt przede wszystkim w boksach crossfitowych to są wolne ciężary. Przede wszystkim, jakie marki według Ciebie najlepiej funkcjonują w takich miejscach?
Słuchajcie, 11 lat temu Maciej kupił najlepszy sprzęt, jaki był na rynku do crossfitu. Produkuje to firma cały czas amerykańska Rogue. I to jest sztangi, bumpery, Rigi, czyli klatki, ławeczki, no większość sprzętu pochodzi od nich. Mamy drugą firmę, Eleiko szwedzką, która produkuje najlepszy sprzęt do weightliftingu i powerliftingu. I maszyny, które są u nas, to jest Koncept, pancerna, najlepszy sprzęt cardio, który jest produkowany, uważam, do miejsc tego typu. Jest pancerny, nic się z nim nie dzieje, do tego można rewelacyjne treningi na nim robić. Ale najważniejsza rzecz z tego wszystkiego, że maszynami tutaj są nasi klubowicze.
<laughs> Tak jest, same maszyny w Poznaniu. Potwierdzam, naprawdę potwierdzam, te trzy marki według mnie tak samo biją na łeb, są markami, które są od lat, są markami niezawodnymi, nieawaryjnymi. Jedyne co trzeba od czasu do czasu to polakierować talerze. <laughs> Dobra, Mateusz, czy jest coś takiego, co chciałbyś, mógłbyś zrobić w klubie ewentualnie lepiej, co uważasz, że jeszcze potrzebuje nie dopieszczenia, ale jakieś nowe pomysły? Jest coś takiego?
To wszystko, co nowego przyjdzie mi do głowy, co będzie powodowało to, że w klubie będzie lepiej, czego ja się nauczę na nowo albo poznam coś fajnego, będę to wprowadzał, tak żeby nam się trenowało wszystkim tutaj lepiej, lepiej nam się funkcjonowało, żeby nasza społeczność rosła. Na tą chwilę nie powiem Ci o jakimś nowym pomyśle, ale wszystko co nowego i mądrego przyniosę tutaj na pewno.
Mądrego, to najważniejsze.
Przyniosę tutaj. Wiemy, już na pewno mamy potwierdzenie, że będziemy mieli pierwszy raz w Poznaniu CrossFit Level 1 Trainer kurs prowadzony przez CrossFit. Będzie to we wrześniu, więc jakby ktoś chciał swoją przygodę z bycia trenerem CrossFitu rozpocząć, to zapraszam do nas. Będzie to wrzesień, możecie sprawdzać na crossfit.com.
Tak jest, sprawdzajcie. Dobra, moje kolejne pytanie. Czy jest tutaj coś w klubie, co wyróżnia według Ciebie Was na tle innych klubów, niekoniecznie crossfitowych, ale ogólnie sportowych?
Poza tym, że naszą główną działalnością... Cześć!
Cześć.
<laughs> Cześć!
<laughs> Cześć.
O, widzicie, przyjechały dziewczyny do nas z Zielonej Góry właśnie na trening, specjalnie. Słuchajcie, poza tym Że prowadzimy tutaj zajęcia, że ruszamy się, że trenujemy crossfit, to w moim przesłaniu i celu jest to, żebyśmy tą kulturę fizyczną krzewili wśród młodych ludzi i robimy takie rzeczy jak jakieś warsztaty dla szkół. W zeszłym tygodniu mieliśmy fajny wykład prowadzony przez naszych trenerów dla dzieciaków o zdrowym trybie życia, o sporcie. Robimy to już któryś raz z rzędu, to bardzo fajnie wychodzi i to jest taka dodatkowa rzecz. I robimy dużo kursów, warsztatów różnego rodzaju, więc to jest coś, co nas może wyróżniać spośród innych.
Ale tak reasumując, przede wszystkim krzewienie i popularyzacja tego ruchu, zdrowia dla dzieciaków, tak? To jest fajna rzecz, nie każdy klub coś takiego oferuje, a de facto mało, więc ja uważam, że też to jest bardzo ważny aspekt, który może wyróżniać ten klub na tle innych. Okej, a jeżeli mógłbyś doradzić coś osobie, która albo się będzie otwierać, albo już się otworzyła, ale jeszcze raczkuje i próbuje w jakiś sposób polepszyć swoje działania.
Słuchajcie, ja bym chciał, żeby klubów sportowych było dużo więcej. Chciałbym, żeby crossfit z powrotem wrócił na taki tor w Polsce, żeby otwierały się z powrotem boksy afiliowane, bo powoduje popularyzację tego sportu, który robimy, tego treningu, który robimy, który jest w moim myśleniu i w moim przekonaniu najlepszym systemem treningowym dla amatora, zawodowca, dla każdego. To jest taki system, który działa, jak działa na mnie dobrze, to działa, czy na ciebie działa dobrze, to działa na wszystkich, taka prawda. Więc w moim celu jest to, żeby ludzie nam biegali, żeby ludzie biegali cały dzień.
Jak widzimy, działa. <laughs>
To jest moja wielka pasja i wielka misja w tym, żebyśmy rozwijali się jeszcze mocniej jako crossfit, afiliowany klub. Jak robimy ćwiczenia crossfitowe, to róbmy je w boksach afiliowanych, dobra? Pamiętajcie o tym.
Okej, rada od Mateusza. Nie mówiłem tego na początku, ale muszę to powiedzieć, bo jesteśmy w Poznaniu. Podjeżdżając tutaj zobaczyłem, że wysiada łysy gość z brodą z samochodu. Prawie się pomyliłem, że jest to Peja. Nie był to Rychu, jest to Mateusz. <laughs> Musiałem to powiedzieć. Mati, adresy, media społecznościowe i strona, na których można Was znaleźć.
Słuchajcie, nazwa naszego klubu, naszej afiliacji to jest CrossFit Poznań. Google Wam zawsze poprowadzi w odpowiednie miejsce. Instagram też CrossFit Poznań. Strona internetowa to jest cfpoznań.pl. Zapraszam Was do tego, żebyście rozpoczęli swoją przygodę albo zmienili dotychczasowe nawyki i przyszli do nas.
Tak jest, więc sprawdzajcie, wbijajcie, trenujcie. Mati, ja Tobie bardzo dziękuję za czas, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, a CrossFit Poznań na pewno trzeba sprawdzić. Wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo.
Jak widzicie, my już po spotkaniu. Mati, konkretny gość, bez ceregieli. Widać po nim i czuć to, że naprawdę wie, co robi. Kuby nie poznałem, natomiast jestem pewien, że miejsce prowadzą w rewelacyjny sposób. Co widać, naprawdę jest wszystko dopieszczone. Nie mówię tutaj przede wszystkim o tym, jak klub wygląda, ale jak on funkcjonuje i jakie jest przesłanie i tak naprawdę myślenie chłopaków. Więc ja Wam dziękuję za obecność na tym odcinku. Do kolejnych odcinków oczywiście Was zapraszam. Zobaczymy jeszcze, skąd będą kolejne odcinki, z jakich miast, z jakich klubów, z jakich miejscówek. Pokaż swoją miejscówkę, subskrybuj, komentuj. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Dzięki.